Zapraszamy Was w bajeczną podróż do świata magii i baśni. Do świata czarodziejskich opowieści. W następnym numerze Alladyn. Jak zawsze bajkowe kolorowanki, zagadki, rebusy, zawiłe labirynty, konkursy z nagrodami, czarodziejskie sztuczki, no i oczywiście magiczny prezent od Maćka Pola.
Czarodziejskie opowieści. To, co dzieci lubią najbardziej. Co miesiąc w Twoim kiosku.
Wyluzuj się, gdy los
Zapraszamy Was w bajeczną podróż do świata magii, tańca i wspaniałej, szalonej zabawy, do świata czarodziejskich hitów.
Reksio to zuch, to super psiak, uwielbia ruch i przygód smak. Reksio to zuch, to super psiak, uwielbia ruch i przygód smak. Czas zobaczył Reksia, wie, że Reksio to nie depta, tylko sprytny, pomysłowy, hej, mały piesek odlotowy.
Reksio i jego smakowity balon Los Cerdelos, Bolek i Lolek, Miś Uszatek, Piotruś Pan, drużyna Krasnali i Królewna Śnieżka to gwiazdy waszej najnowszej, przebojowej płyty z serii Czarodziejskie hity.
Dziki zachód, dziki zachód, tu się każdy naje strachu. To jest raj dla koniokradów i obleśnych podłych gadów. Dziki zachód, dziki zachód.
Myślicie, że to koniec atrakcji? To nie macie racji. Do płyty dołączony jest film z czarodziejską sztuczką Maćka Pola. Pamiętaj, nie ma lepszej płyty niż Czarodziejskie hity.
Cześć, nazywam się Maciek Pol i zapraszam na kolejną czarodziejską opowieść. Ale zanim obejrzycie film, popatrzcie, mam tutaj takie zdjęcie, które w jednej chwili zamienia się w czarodziejski prezent. Tutaj możecie włożyć jakiś prezent. To jest prezent ode mnie dla Was, ale teraz zapraszam, obejrzyjcie bajkę, a po bajce zdradzę Wam tajemnicę tej sztuki. Nauczymy się, w jaki sposób czarodziejskie zdjęcie zamienić w ten oto magiczny prezent.
Na dobranoc, dobry wieczór. Miś pluszowy śpiewa wam, mówią o mnie miś uszatek, bo klapnięte uszko mam. Jestem sobie mały miś, gruby miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Jestem sobie mały miś, śmieszny miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Zachciało mi się podróży do ciepłych krajów, ale nic z tego nie wyszło. Zostaję w domu. Może i lepiej. Zima też ma swoje uroki. Wychodź prędko, uszatku, może jeszcze zdążysz zobaczyć. Właśnie przyszła jesień. Jesień? Widziałeś ją? Jesieni nie widziałem, ale przyszła na pewno, bo ptaki odlatują do ciepłych krajów. Chyba wszystkie nie odlecą. Pewnie, że nie wszystkie. Niektóre zostaną, wróble zostaną i sikorki zostaną, i wrony. A ja zaraz odlatuję za morza, rzeki i góry też. Zainteresował się prosiak. Oczywiście, powiedziała sójka z wyższością. Właśnie chciałam się pożegnać. Żegnam się już od 2 tygodni, ale tyle jeszcze znajomych. Tobie to dobrze, ciepłe kraje, nieznane lądy. Wybierz się ze mną, uszatku. Co prawda dawno tam nie byłam, ale znam ciepłe kraje jak własną kieszeń. No chciałbym, ale nie jestem jeszcze przygotowany.